Chciałem teraz Tobie pokazać, jak zagrać gamę C-dur. Więc gama C-dur to są dźwięki wszystkie białe od tego C do tego C. Więc żeby je zagrać, ich jest 8, a palców mamy tylko 5. Więc gramy to w ten sposób. Pierwszy, drugi, trzeci i potem zmieniamy właśnie, że zamiast czwartego gramy pierwszy. I ja mówię, że to jest taka technika, jakby on wjeżdżał do tunelu. To jest palec ninja, którego nie widać. I wtedy całą rękę przenosimy i gramy dalej. Drugi, trzeci, czwarty, piąty. I z powrotem to samo. Piąty, czwarty, trzeci, drugi, pierwszy, a teraz trzeci, drugi i pierwszy.